Przygotowałem sobie tutaj komórkę z live chatem, ale proszę jeszcze nie pisać. Kochane dzieci, dzisiaj, jak wspomnieliśmy na początku, mamy uroczystość Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Czym jest miłosierdzie? Jak je pokazać? Zanim dojdziemy do miłosierdzia Bożego i zanim sobie odpowiemy na pytanie, po co nam miłosierdzie Boże? Po co? Czy jest nam potrzebne? Czy miłosierdzie Boże może jest potrzebne tylko dorosłym, a dzieciom nie? Po co i czy na pewno wszystkim jest potrzebne? Za chwilkę do tego dojdziemy. Na samym początku mam proste pytanie do najmłodszych uczestników naszego kazania, naszej mszy świętej. Najmłodszych. Trzylatki, czterolatki są z nami? To teraz głośno, niech swoim rodzicom te najmniejsze dzieci powiedzą, ile mamy dni tygodnia? To jest bardzo ważne pytanie. Starsi niech się nie śmieją, że jest za łatwe. To jest bardzo ważne pytanie. Ile mamy dni tygodnia? Powinna paść odpowiedź 7. Dobrze, to teraz dla czterolatków i pięciolatków pytanie. Jakie mamy dni tygodnia? Wy mówcie głośno, a ja będę odsłaniał. Mówcie rodzicom. Wszystko się zgadza na razie? Czterolatki, pięciolatki. No i tu będzie co? Mówimy głośno? I jest. Poprawię troszeczkę. Mój stół jest troszeczkę niedoskonały, musicie mi to wybaczyć. Dobrze, mamy dni tygodnia. W takim razie sobie je pokażmy i policzmy. Przepraszam, że przez chwilę byłem do was tyłem. Znowu maluszki, potrafimy liczyć? Zaraz pokażę wam coś ciekawego, co nie jest takie proste do policzenia. Cały czas jeszcze maluszki liczą ze mną. Dobrze, policzyliśmy sobie tak po świecku, taki kalendarzowy tydzień. Od poniedziałku do piątku oczywiście i od jedynki do siódemki. 7 dni tygodnia. Uwaga, troszkę teraz się zaczyna trudniejsze. W jaki dzień tygodnia albo kiedy Pan Jezus pokazał się apostołom w dzisiejszym fragmencie Ewangelii po raz pierwszy? Teraz czekam na live czacie na wasze odpowiedzi. Po raz pierwszy w dzisiejszym fragmencie Ewangelii. To chwilkę zajmie, bo mamy małe opóźnienie.
Jak to jest określone w Ewangelii? Odszukujemy. Można sobie otworzyć jakąś stronę na kolejnym urządzeniu z czytaniami mszalnymi na Niedzielę Miłosierdzia. W Niedzielę Wielkanocną, niedziela, Jezus ukazał się podczas wieczornej wieczerzy. Świetnie, wieczorem. Mamy w niedzielę wieczorem, pomimo drzwi zamkniętych, niedziela, niedziela. Pierwszy raz w dniu zmartwychwstania. Świetnie. Są wasze odpowiedzi, dziękuję uprzejmie. To jest bardzo ważne. Czyli Pan Jezus ukazał się po raz pierwszy w niedzielę zmartwychwstania. Tu mamy w niedzielę. Dla nas to jest siódmy dzień, prawda? Cały tydzień apostołowie, cały wielki tydzień, cofnijmy się troszeczkę w czasie, apostołowie oczekiwali odjazdu Jezusa do Jerozolimy, tego Niedziela Palmowa, pamiętamy. Jeżeli zapowiedział im, że tam poniesie śmierć, to czekali, jak to się wydarzy, kiedy, czy na pewno. To było ich oczekiwanie. Aż do Wielkiego Czwartku, Piątku, Soboty, o tym mówiliśmy tydzień temu, pamiętacie? I w końcu po swojej śmierci w niedzielę, dla nas to jest niedziela, Pismo Święte mówi pierwszego dnia po szabacie, żydowskim szabacie, sobocie, czyli pierwszego dnia, dla nas to jest niedziela. Pan Jezus ukazuje się po raz pierwszy. Dziś w Ewangelii właśnie mamy na samym początku, wieczorem w dniu zmartwychwstania ukazuje się apostołom. I teraz po pierwsze, drogie dzieci, dla nas ten dzień jest również przeżywaniem zmartwychwstania Pana Jezusa. Ta figura niedługo, po okresie Wielkanocy, będzie schowana. Ale ona oznacza, że tak Pan Jezus się ukazywał zaraz po swoim zmartwychwstaniu apostołom i w każdą niedzielę nam się ukazuje już w postaci eucharystycznej, w czasie mszy świętej. Nam się ukazuje w niedzielę. I teraz wszyscy wierzący, wszyscy chrześcijanie są zobowiązani do tego, żeby w niedzielę uczestniczyć na mszy świętej. To również mówiliśmy już, wyjaśnialiśmy sobie, co nam daje uczestnictwo we mszy świętej w niedzielę i poniedziałek wielkanocny. Dlatego trzeba być gotowym, uwaga, tu jest bardzo ważne, gotowym na spotkanie z Panem Jezusem eucharystycznym w każdą niedzielę. Co nam przeszkadza w tej gotowości? Znowu młodsze dzieci już, pierwszokomunijne w tej chwili dzieci. Pierwszokomunijne dzieci. Co nam przeszkadza w gotowości na spotkanie się z Panem Jezusem w Komunii Świętej w niedzielę? Każdą niedzielę. Piszcie.
Ubiegnę was już troszeczkę, żeby przyspieszyć. Grzech nam przeszkadza w spotkaniu z Panem Jezusem, bo przyjść na mszę świętą to jedno, ale przystąpić do Komunii Świętej to drugie. Potrzeba pełnego naszego spotkania z Panem Jezusem, czyli przyjęcia Go w Komunii Świętej, ale do tego trzeba być gotowym. Jeśli ktoś nie jest gotowy, trzecie klasy, drugie i trzecie, mogą pisać teraz swoje odpowiedzi. Tak jest, tutaj mam teraz, przychodzą mi grzechy, grzechy, grzechy. Bardzo dobrze, dziękuję wam za odpowiedzi. Drugie, trzecie klasy, kolejne pytanie. W jaki sposób możemy się przygotować, kiedy grzech nam blokuje możliwość przystąpienia do Komunii Świętej? W jaki sposób się przygotowujemy? Czekam na wasze odpowiedzi, a tu jednocześnie już pokazuję rekwizyt. Tak jest. Stuła, ale ostatnio mówiliśmy o stule, że używam jej w czasie mszy świętej. Mam? Sprawdźmy. Mam. Tak jak kiedyś mówiłem. A teraz druga stuła, ale zaraz, ona jest innego koloru. To jest fioletowa stuła. Dlaczego? Ponieważ fioletowego koloru używamy w Wielkim Poście i w czasie spowiedzi. Fiolet jest kolorem pokutnym. Podsumujmy, żeby każdy z nas w każdą niedzielę był gotowy na spotkanie z Panem Jezusem w sposób pełny, czyli mógł przyjąć Komunię Świętą, potrzebny jest sakrament miłosierdzia. Od Pana Jezusa Miłosiernego. Tu mam obraz Pana Jezusa Miłosiernego. Mam nadzieję, że widać go dobrze. To miłosierny Pan da mu nam tę możliwość, abyśmy byli zawsze gotowi, jeszcze raz, to jest bardzo ważne, bo za chwilkę będzie jeszcze trudniejsze, do spotkania z Nim w każdą niedzielę w Komunii Świętej. Sakrament miłosierdzia. A teraz piszcie, drogie dzieci, piąte, szóste, siódme klasy, piszcie, kiedy drugi raz pojawił się w dzisiejszym fragmencie Ewangelii Pan Jezus. Kiedy drugi raz się pojawił? To już niektóre odpowiedzi wcześniej wskazywały mi na to. Cofnę. Ewangelia określa, i uwaga, tu jest bardzo ważne i bardzo trudne określenie. Ósmego dnia. Zaraz. Przecież na początku kazania z maluszkami liczyliśmy sobie, że mamy 7 dni tygodnia, tak? Starsi się pewnie śmieli, niektórzy, ale proste. Zaraz. No to teraz dla starszych, którzy się ze mnie przed chwilą śmieli i z maluszków. Ewangelia mówi, ósmego dnia przyszedł Chrystus powtórnie. Co to za dzień w takim razie? My nie mamy w kalendarzu takiego dnia.
Teraz wam pokażę, co on oznacza. My liczymy od poniedziałku jeden dzień i do niedzieli, który jest siódmym dniem. Co się stało? Ewangelia liczy ten dzień od innej niedzieli. Już wam pokazuję. Ewangelia dzisiejsza tak liczy. Niedziela Zmartwychwstania jest pierwszym dniem nowego życia i Chrystusa, i chrześcijan, i Kościoła. Popatrzcie. W takim razie muszę przesunąć te dni nad niedzielę. Zgadza się? Kolor też zmienię. Tak Ewangelia mówi. Pierwszego dnia przyszedł Chrystus pierwszy raz, wieczorem w dniu zmartwychwstania. A kiedy Ewangelia mówi, że przyszedł później drugi raz po 8 dniach, to okazuje się, że to również jest niedziela. To jest druga, kolejna niedziela. Minął tydzień. Zgadza się? Jeszcze raz. Tu mamy niedzielę zmartwychwstania, mija tydzień i mamy niedzielę miłosierdzia. W dzisiejszym fragmencie Ewangelii, jeszcze raz dla młodszych dzieci, Pan Jezus najpierw pojawia się wieczorem w dniu zmartwychwstania, a potem po 8 dniach, czyli w kolejną niedzielę. Cytowałem już wam kiedyś, drogie dzieci, mój ulubiony dokument Jana Pawła II, Dies Domini, list o świętowaniu niedzieli. Wiecie, co papież powiedział o tym ósmym dniu? Jan Paweł II. Bardzo trudną, ale genialną rzecz. Nazwał ten dzień Dniem Wieczności. My w kalendarzu nie mamy ósmego dnia. Od pierwszego do siódmego i tak w kółko. Papież powiedział, kiedy nastanie ósmy dzień, wtedy wszyscy ponownie spotkamy się z Panem Jezusem.
Święty Jan Paweł II tak to wytłumaczył ten ósmy dzień, wychodząc z dzisiejszego fragmentu Ewangelii, który usłyszeliśmy. Czyli na świecie ósmy dzień nie istnieje, tylko 7. Ale wszyscy czekamy na powtórne przyjście Pana Jezusa. Apostołowie w dzisiejszym fragmencie Ewangelii raz Go widzieli w dniu zmartwychwstania, a potem znowu oczekiwali na Jego przyjście. Po tygodniu przyszedł. Ewangelia nazywa to ósmym dniem. Chociaż kalendarzowo to jest siódmy. Ewangelia nazywa to ósmym dniem. Ponieważ taki ósmy dzień w kalendarzu nie istnieje, papież mówi, że ten ósmy dzień to jest dzień wieczności, czyli dzień naszego ostatecznego spotkania z Panem Bogiem. Przez wszystkie dni tygodnia, a zwłaszcza wszystkie niedziele, każdy z nas spotyka się z Panem Jezusem na modlitwie, w sakramentach, na Eucharystii, zwłaszcza w niedzielę. I teraz uwaga, najważniejsze zdanie kazania, najważniejsze zdanie Jana Pawła II i najtrudniejsze. Trzeba dobrze zrozumieć. Tak, jak każdy z nas ma być gotowy na swoje spotkanie w każdą niedzielę z Panem Jezusem, przyjąć Go w Komunii Świętej, tak samo każdy z nas ma być gotowy na ostateczne spotkanie z Bogiem w wieczności. Każdy z nas przejdzie do wieczności. Każdy z nas chce być w niebie. Popatrzcie, przygotowałem tutaj taką makietę nieba, to też praca konkursowa. Dziękuję dziecku za wykonanie. Każdy z nas chce być w wieczności. Każdy z nas chce pójść do nieba. Ale czy jesteśmy gotowi? Uwaga, kolejne zdanie, zwłaszcza dla starszych dzieci. Nasza gotowość na spotkanie z Bogiem w wieczności, czyli na nasz ósmy dzień z Ewangelii, wyraża się w gotowości na nasze spotkanie eucharystyczne w każdą niedzielę. Zrozumiano? <laughs> Zrozumieliście, kochane dzieci? To jest trudne. Za chwilkę jeszcze przejdę do Bożego Miłosierdzia. Chcę pokazać, że w każdą niedzielę uczestniczymy we mszy świętej, ale do tego trzeba być gotowym. Co nas czyni gotowymi? Sakrament pojednania, sakrament miłosierdzia. Ale jednocześnie przez te uczestnictwa w naszych niedzielnych mszach świętych mamy być gotowi na nasze ostateczne spotkanie z Bogiem w wieczności. Kto nie jest gotowy do przyjęcia Komunii Świętej w niedzielę, czy jest gotowy na ostateczne spotkanie z Bogiem ósmego dnia? Do ósmych klas pytanie i czekam na wasze odpowiedzi. Chociaż ona jest jasna. Pytanie wydaje się retoryczne, bo odpowiedź jest jasna. A Pan Jezus miłosierny Skąd wypływa miłosierdzie Boże? Pytanie do dzieci maluszków znowu. Czekam na wasze odpowiedzi. Skąd wypływa miłosierdzie Boże? Mam rekwizyt w ręku i idę go przywieźć. Miłosierdzie Boże wypływa z serca Pana Jezusa przebitego na krzyżu. Tak nas Chrystus kocha, że dał nam swoje serce. Pytanie na koniec, czy my Go kochamy tak, że dajemy Mu swoje serce? Jeśli ktoś zbyt łatwo odpowie, że tak, to niech się zastanowi, czy daje Mu swoje serce w niedzielę na mszy świętej i przyjmuje komunię świętą. Jeśli nie, no to nie dajemy Mu swojego serca. Wtedy nie jesteśmy gotowi na nasze spotkanie drugie, ostatnie, ostateczne w wieczności, aby wejść do Królestwa Niebieskiego. Drogie dzieci, pomyślcie, jakby mogły brzmieć postanowienia kończące dzisiejszą mszę świętą. Napiszcie swoje postanowienia jak najkrócej na live czacie, potem je odczytam. A tymczasem zaproponuję również swoje postanowienie. Panie Jezu, będę gotowy w każdą niedzielę do przyjmowania Ciebie w Komunii Świętej, po to, że gdy spotkamy się ósmego dnia, nie wiem, kiedy ten dzień będzie, ale on będzie w wieczności, żebym był gotowy, abyś przyjął mnie do swojego królestwa. Amen.